Nasz dobry doktor spać się od nas bierze, ani chce z nami doczekać wieczerzy.
Dajć mu pokój, znajdzie go w pościeli, a sami przetrzem bywajmy weseli.
Już po wieczerzy, pójdźmy do Hiszpana.
Ba, wierę pójdźmy, ale nie bez dzbana.
Puszczaj, doktorze, towarzyszu miły.
Doktor nie puścił, ale drzwi puściły.
Jedna nie wadzi, daj ci Boże zdrowie.
By jeno jedna.
Doktor na to powie, od jednej przeszło aż więc do dziewiąci, a doktorowi mózg się we łbie mąci.
Trudny mój rząd z tymi pany.
Powiada.
Szedłem spać trzeźwo, a wstanę pijany.